A teraz zobacz przed sobą małe dziecko. To jesteś ty, gdy miałaś 4, 5, 7 lat. Spójrz w jej oczy. Co tam widzisz? Czy jest smutek, strach, samotność? Czy to dziecko płacze? Podejdź bliżej. Uklęknij przed nim i powiedz bardzo cicho, bardzo powoli. Kochanie, jestem tutaj. Przyszłam po ciebie. Już nigdy cię nie zostawię. Teraz weź to dziecko na ręce albo pozwól mu wejść w twoje ramiona.